Jestem niepotrzebna. Jestem niepotrzebna to jest główny, główne przekonanie, wokół którego powstał wzorzec. Wzorzec, czyli powtarzające się doświadczenia. I jutro podczas e, nagrania filmu opowiem więcej o tym wzorcu, jak również o tym przekonaniu jestem niepotrzebna. Ale wzorzec jestem niepotrzebna ma jeszcze dwa ważne przekonania, o których warto wspomnieć. Pierwsze to nie mam nic do zaoferowania dla świata, co byłoby mu potrzebne, co by właśnie było mu potrzebne, co świat poparł, w co chciałby świat za, um, zainwestować. Dlatego skoro ja nie mam nic do zaoferowania dla innych, to znaczy, że jestem niepotrzebna. Ale tak naprawdę my, każdy z nas ma coś do zaoferowania światu. Ale mamy masę filtrów, masę przekonań, emocji, systemów i mechanizmów zachowań, które powodują, że możemy po prostu nie widzieć tego, jak bardzo jesteśmy potrzebni, jak wielkie mamy atuty, jak dużo mamy zasobów, na które świat tylko czeka. Dlatego zamiast walczyć z wiatrakami i sprawdzać, jestem potrzebna, nie jestem potrzebna, jestem potrzebna, nie jestem potrzebna, to zastanów się, ja mam w sobie to, to i to i z tego mogę zrobić super fajną potrawę, która na pewno będzie smakowała światu. I po, która, i po którą świat jeszcze wróci i będzie wracać często. Um, ale to już jest temat, który możemy poruszyć na indywidualnej sesji. I trzecie przekonanie, które jest już od dzieciństwa, czyli nikt mnie nie chce, bo skoro jestem niepotrzebna, to też dla mnie to odbiera, że nikt mnie nie chce. Jeśli ja odbieram sobie, że nikt mnie nie chce, że rodzice mnie nie chcieli w dzieciństwie, że rodzice nie poświęcali mi tyle czasu, to ja w to uwierzyłam, że nikt mnie nie chce i poszukuję takich doświadczeń, które będą potwierdzać moje przekonania.